Dzień dobry, dobry wieczór w kolejnym odcinku Wschodniego Plonu. Dzisiaj robimy zabieg T3 i będziemy dzisiaj mieszać Hades, który jest środkiem grzybobójczym, Delmetros, który jest środkiem na meszkę, żeby ją zwalczyć, i będziemy też testować Stretch, chyba to się tak czyta. I to jest taki środek dla nas do eksperymentu. Jak widzicie, tutaj jest napisane adiuwant wzmacniający łuszczyny, strąki i kłosy w fazie dojrzałości zbiorczej. Więc teraz będziemy to z tatem mieszać i się zabieramy na pole. Jesteśmy już na polu, obok naszego domu. Pryskam oczywiście wraz z tatem. Na tym kawałku mamy odmianę Kilimandżaro. Pryskamy tak, jak było z zaleceniami, jakie były napisane na butelkach od środków ochrony roślin. Mówię właśnie o dawce. Zapełniliśmy opryskiwacz do pełna i jedziemy z tym tematem. Trochę u nas gorąco od ostatnich dni. Temperatura na spokojnie sięga 30 stopni, nawet 32. Jutro ma być jeszcze cieplej jak dzisiaj, a już dzisiaj nie dało się wytrzymać. W sumie tak samo było przez 4 dni, 5 nawet. No ale robić trzeba wieczorami. Noce są właśnie tropikalne u nas, czyli sięgają temperatury powyżej 20 stopni. Przez to, że też jest tak bardzo ciepło, to fasole nadganiają okres wegetacyjny. No ale najgorzej to jest ze zbożami, bo jak ktoś z Was ogląda Joker Farm kanał, to wie o tym, że tam szósta klasa ziemi wysycha. U nas jest czarnoziem, więc my jesteśmy w o tyle lepszej sytuacji, że gleba typu czarnoziem lepiej utrzymuje wilgoć.
Więc pod tym względem jesteśmy bezpieczniejsi. Ale jak będzie dalej tak gorąco, to będzie trochę słabszy plon, bo jednak temperatura robi swoje. Susza się robi. Chociaż susza nadal trwa mimo opadów. Na dzień dzisiejszy, z tego co wiem, to na zachodzie są bardzo duże opady, wręcz nawałnice. I to będzie tak przemierzać przez całą Polskę. Ja uważam, że do nas podejdzie dopiero w piątek, dzisiaj mamy wtorek, ale to wszystko się okaże. Jeszcze dużo czasu zostało do zbioru pszenicy, jeszcze na spokojnie mamy miesiąc wolnego, może nawet i półtora, mimo że pszenica już jest bardzo duża. Teraz wam pokażę, jak to wygląda z tyłu. I tak to u nas leci. Postaram się jakoś złożyć ten odcinek dzisiejszy, ale tak samo jak Jarek Ogarek, mam trochę lenia, bo jest bardzo gorąco i po całym dniu na gospodarstwie już się nie chce nic robić, tylko co najwyżej w gry pograć, żeby odpocząć. Ale jednak trzeba zacząć. Myślę, że jak już złożę pierwszy filmik, który mam przed tym, który teraz oglądacie, już mi wróci ta chęć i będę więcej montował. A także praca z Kubą już niedługo się zacznie, bo w piątek już odbiór mamy świadectw, więc już będziemy na spokojnie sobie działać bez obawy o szkołę bądź jakieś inne tematy. Oczywiście przez ten cały czas, kiedy nie nagrywam, kiedy moja choroba minęła i pozałatwiane mam sprawy ze szkołą, cały czas sobie działam, ale uważam, że to są takie rzeczy, których nie ma konieczności nagrywać na YouTube, bo są żmudne, bo i takie prace występują na roli. Tak jak na przykład dzisiejszy zabieg T3, który trzeba wykonać. Także już najbardziej to każdy nie może się doczekać zbiorów, ile będzie z hektara. Każdy by chciał, żeby było jak najwięcej z hektara, najlepiej 12 ton. No ale przy obecnej sytuacji pogodowej nie jest to wykonalne, bądź przy niektórych odmianach, bo z tego co wiem, są takie odmiany, które potrafią sypnąć. Tutaj akurat mamy odmianę Kilimanjaro, którą siejemy już bardzo dużo lat. Będziemy ją trochę też odnawiać z czasem.
Także ja już będę kończył. Z tatem będziemy też pryskać. Już mamy połowę spryskiwacza za sobą, z tego co widzę. Może niewyraźnie widzę, bo dzisiaj okularów nie wziąłem, bo nawet w okularach się nie da chodzić. Także pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę, aby rozmawiać na temat mojego kanału, publikować różne komentarze. Zawsze chętnie je poczytam. I do zobaczenia w następnej produkcji.